Dzień dobry, witam Państwa na konferencji pomeczowej po meczu pierwszej kolejki drugiej ligi na inaugurację sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Są z nami trenerzy obu drużyn, Pogoni Siedlce, pan Kamil Socha, pan trener Kamil Socha oraz nasz trener Karol Szweda, drugi trener zespołu, który prowadził zespół w dniu dzisiejszym. Poprosimy najpierw o zabranie głosu, skomentowanie krótko meczu przez obu trenerów. Najpierw trenera Pogoni Siedlce, następnie naszego trenera i następnie proszę o zadawanie przez Państwa pytań, podniesienie ręki, przedstawienie się, z jakiej redakcji jesteście i zadawanie pytań. Proszę.
No to rzeczywiście krótko powiem. Cóż, byliśmy zespołem słabszym i przegraliśmy zasłużenie.
Dla nas na pewno udana inauguracja. Jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni, ale też z drugiej strony też się nie ekscytujemy. Wiemy, że przed nami jest jeszcze mnóstwo meczów. To był jeden z, z wielu tych meczów. Najważniejsze, że to swoje pierwsze zadanie, ten pierwszy krok, krok wykonaliśmy pozytywnie i to jest dla nas dzisiaj, w dzisiejszym dniu najważniejsze. Dzisiaj się cieszymy, ale od jutrzejszego dnia, od poniedziałku, od wtorku, środy przygotowujemy się już do następnego meczu.
Co wpłynęło na to, że tak no, po prostu mocno przeciętnie Pogoń się zaprezentowała dzisiaj w Rzeszowie, a w pierwszej połowie wręcz słabo?
No, ja muszę to przeanalizować. Nie, nie chcę tutaj rzucać e, jakichś rzeczy, które, które, które później okażą się mm, nieprawdziwe. Muszę najpierw to spokojnie, na spokojnie przeanalizować materiał filmowy. No, tak jak powiedziałem, no, zdecydowanie byliśmy drużyną dużo słabszą w pierwszej połowie. W drugiej połowie wyglądało to na pewno dużo lepiej. Mieliśmy też swoje sytuacje i gdzieś tam taki... E, to jest, to jest jedyny, jedyny plus, między innymi też, że w końcówce lepiej wyglądaliśmy fizycznie. No to, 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 to są takie plusy, to, no ale to tych plusów jest mało, dużo, dużo, dużo za mało, żebyśmy o czymkolwiek mówili. Także no musimy to rozebrać na, na, na czynniki pierwsze. W sparingach wyglądało to zupełnie inaczej, tutaj wyglądało zupełnie inaczej. Nie wiem czemu. Muszę to przeanalizować na spokoju w sztabie szkoleniowym, bo wie pan, no, mogę różne rzeczy tutaj tłumaczyć, tak, i, i mówić, tak. Tak naprawdę piłka nożna jest jaka jest. Stal nas zmusiła do, do, do głębokiej defensywy, nie potrafiliśmy sobie poradzić, mimo że wiedzieliśmy o stylu grania Stali dosyć dużo. Natomiast no, no nie radziliśmy sobie w pierwszej połowie z tym w ogóle. I tak to stąd, stąd takie zamieszanie, ale, ale mimo wszystko przegrywaliśmy tylko jeden zero, w drugiej połowie wyszliśmy i tak naprawdę gdyby Margo strzelił bramkę na dwa dwa, bo powinien, bo z metra tak naprawdę nie trafił do, do, do pustej bramki, no to w tym momencie było, mogło być zupełnie inaczej. Natomiast no niestety nie trafił i minutę później przegrywaliśmy już trzy jeden. I to wszystko, co mogę powiedzieć więcej.
Trenerze, kiedy wymyśliliście Łukasza Moslera na dziesiątce?
Sytuacja wyszła w taki sposób, że też chcieliśmy dzisiaj dać jakby, pewnie Państwo to zauważyli, że dzisiaj daliśmy przede wszystkim szansę zawodnikom, którzy wywalczyli ten awans do drugiej ligi. Gdzieś uraz i sytuacja Płonki spowodowała, że tą szansę na tej pozycji dostał Łukasz Mozner i myślę, że wywiązał się ze swoich zadań dzisiaj bardzo dobrze. Jesteśmy też z jego, jak i z reszty zespołu postawy bardzo zadowoleni.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Piotr Socha, Radio Rzeszów. Chciałem zapytać, do siedemdziesiątej ósmej minuty, kiedy było dwa do zera, wszystko wyglądało ładnie. Czy faktycznie brak sił, czy wiara w to, że dwa zero to już jest wynik, który zapewni zwycięstwo, czy taktyka cofnięcia się i stworzenia tych sytuacji, które mogły doprowadzić do remisu?
No na pewno przy wyniku dwa zero yy, mogłoby się wydawać, że ta gra powinna być łatwiejsza. Jest to czasami taki wynik bardzo niebezpieczny, gdzie trzeba być cały czas skoncentrowanym, skupionym. Yy, oczywiście naraziliśmy się na taką sytuację, kiedy straciliśmy bramkę na dwa jeden. Yy, natomiast yy, pomimo wszystko dążyliśmy do tego, żeby ten mecz wygrać. Yy, udało się to yy, i to jest chyba dla nas dzisiaj w tym momencie najważniejsze.